Dorota Warakomska. Rozmowy z przedsiębiorczymi młodymi kobietami są niezwykle inspirujące. Gościni, moja kolejna gościni, Eliza Kurek.
Witam serdecznie.
Czym się pani zajmuje? Pani i pani firma.
Yy, tak, jesteśmy firmą yy, bio, badawczo-rozwojową, firmą biotechnologiczną. Jesteśmy grupą naukowców, która opracowuje nowe technologie dla przemysłu farmaceutycznego, kosmetycznego i spożywczego. E,
To brzmi jak duże przedsięwzięcie.
Tak, ale to, to na razie początek, więc na razie jesteśmy tylko grupą e, kilku naukowców. W zespole mamy chemika, mikrobiologa, farmaceutę, dwóch laborantów. Natomiast e, nasz zespół stale się powiększa, ale też współpracujemy w dużej mierze z uczelniami. Głównym naszym e, współpracownikiem jest Uniwersytet Warszawski i to głównie tutaj z uniwersytetem rozwijamy wiele projektów.
A z pani punktu widzenia, co było ym, najtrudniejszym wyzwaniem, największym wyzwaniem na sam początku, kiedy zakładaliście państwo firmę?
Znaczy dla mnie było dużo wyzwań, dlatego że ja byłam naukowcem, e, chemikiem, skończyłam doktorat i w tym momencie postanowiłam nawet wspólnie z, ze swoją panią profesor, która od początku mnie mocno też właśnie promowała, że chciałabym prowadzić swoją działalność, chciałabym pokazywać, że może nauka współpracować z przemysłem i chciałam właśnie pokazywać, żeby te naukowe badania, które prowadzimy na uczelniach, można było aplikować.
Okej, czyli przejście ze świata nauki do świata biznesu.
Tak, ponieważ ja nie miałam, można powiedzieć, zielonego pojęcia o prowadzeniu biznesu, o prowadzeniu firmy, z czym to się właśnie je, jak to, jak to powinno funkcjonować.
No to jak się pani nauczyła? Poprzez y, praktykę?
Tak, poprzez praktykę w dużej mierze. Po, po pierwsze zainwestował w, na, w nas fundusz zalążkowy I P S Capital, który też mi dużo pomagał. Wspierał mnie bardzo też mój mąż i, i cały właśnie po, po kolei ludzi, których poznawałam. Okazało się, że ludzie są bardzo też przyjaźni i pomocni i, i właśnie te doświadczenia pozwoliły na to, że, że jakoś jestem troszeczkę dalej niż byłam wtedy.
<laughs> No dobrze, a gdybyśmy y, chciały się pokusić o to, żeby poradzić młodym kobietom, y, które zastanawiają się, a może własna firma jest jakimś rozwiązaniem i żeby nie musiały przechodzić przez te dylematy i y, wyzwania, przez które pani przechodziła, to co by pani poradziła tym y, młodym, przedsiębiorczym to be dziewczynom? <laughs>
Dokładnie, jest bardzo dużo właśnie takich przedsięwzięć, między innymi jak, jak tutaj, tak, sieć przedsiębiorczych kobiet e, i, i różnych właśnie takich inkubatorowych, zalążkowych e, fundacji, jak na przykład właśnie e, akademickie inkubatory przedsiębiorczości. Są różnego rodzaju akceleratory i tam właśnie można rozpocząć ten proces e, zakładania firmy. Tam są właśnie często warsztaty, rozmowy z mentorami, którzy pomagają jak gdyby rozwiązać e, wiele problemów. No na pewno pomocne są tutaj różnego rodzaju też studia z zakresu zarządzania czy, czy temu, tego typu rzeczy.
A, a co takie młode kobiety powinny znaleźć w sobie, albo jakie cechy charakteru rozwijać, albo
To chyba Tak, to trzeba być, po pierwsze trzeba być może nieupartym, ale wiedzieć, do czego się dąży, prawda? Nie można się poddawać, bo tutaj jest strasznie dużo, strasznie wiele problemów się pojawia na drodze. Wiadomo, że nam kobietom jest dużo też często ciężej, ponieważ mamy dzieci i, i, i jakby też trzeba im czas poświęcać i na przykład ja ciągle walczę z dylematem, że ciągle mnie nie ma w domu, ciągle nie mam czasu dla dzieci, tak? Więc trzeba tutaj też jakoś to wypośrodkować. No ale najważniejsze, żeby wiedzieć, do czego się dąży i znaleźć w sobie tą wewnętrzną siłę i po prostu się nie poddawać.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
I tego życzymy wszystkim młodym, przedsiębiorczym kobietom, czy tym, które myślą o założeniu własnej firmy. Nie poddawajcie się.
Dziękuję serdecznie.